Dzień dobry, przed Wami rozkład na styczeń dwa tysiące dwudziestego szóstego roku dla osób spod znaku bliźniąt. Zaczynamy zatem. Osoby spod znaku bliźniąt, styczeń dwa tysiące dwudziestego szóstego. Oj, oj, oj. Ale jakby się odkryły, to by było dodatkowa podpowiedź by była. Jeszcze tak. Oj, piątka monet, kapłanka, mm, i szóstka kielichów. Dlaczego szóstka kielichów? Bo głupiec. Ha. E, piątka monet mówi o braku, czyli może się okazać tak, że na przykład zabraknie wam pieniędzy, nie będziecie mieli, e, wiecie, zabraknie pieniędzy, zabraknie pracy, zabraknie uczuć, czegoś zabraknie. To jest ogólnie karta bidy, karta mówiąca o tym, o i widzicie, karta ki-, ósemki kielichów mówiąca o tym, że w tym miesiącu nowy rok, nowy bliźniak. Czegoś wam brakowało. Powiedzmy, że brakowało wam e, partnerstwa. Byliście singlami, czyli to nie jest tak, że całkowicie negatywnie trzeba to odbierać. Nie, nie. Bo tutaj jest powiedziane, że na przykład mieliście do kogoś e, uczucia, ale je były, one były ukrywane. I jest karta głupca mówiąca o tym, że wy w tym miesiącu wejdziecie z tym kimś w relację na razie przyjacielską. Na razie przyjacielską, ale to już jest pierwszy krok, no nie? Czyli będzie między wami bardzo fajna energia. Szóstka kielichów to też jest karta bratnich dusz, nie? Czyli że wy będziecie czuli, że jest to twoja bratnia dusza. Więc jeżeli jesteś singlem, to ja bym powiedział, że jeżeli wcześniej brakowało tobie tej miłości, tego uczucia, tego zaangażowania, to w tym miesiącu wygląda na to, że jednak się to zmieni. Jeżeli jest to kwestia inna, to no to tutaj już by wtedy nie było tak wesoło. Bo ona mówi o tym, Że... Mm, no tak jak powiedziałem, że brakuje na przykład pieniędzy, albo nie została podpisana czy przedłużona jakaś umowa. No sorry, ale w tej talii ta karta, ona nie ma po- pozytywnego wydźwięku. Piątka monet to jest karta osoby, która jest naprawdę w trudnej sytuacji. I wy, ósemka kielichów, w tym miesiącu musicie podjąć działania mające na celu wybrnięcie z tej bidy, z tego braku. No i tutaj jest karta głupca mówiąca o tym, że tak czy inaczej otwierają się przed wami jakieś nowe drzwi. Idziecie w zupełnie nową drogę. Ja nie mówię, że to jest źle. Przeciwnie, to zawsze to jest jakaś nowa możliwość. No dobrze, a co w takim razie będzie wyzwaniem dla osób spod znaku bliźniąt w styczniu dwa tysiące dwudziestego szóstego roku? Giermek Buław. Karta mówiąca o tym, że nie rób sobie od razu wielkich założeń, po prostu działaj tu i teraz. Jeżeli to jest kwestia e, tej relacji, nie? Czyli, że jesteś singlem, poznajesz kogoś, to tu jest powiedziane, nie rób sobie od razu wielkich założeń. Po prostu daj temu płynąć tak jak można. Krok po kroczku, niech to się rozwija. Poznajesz tego kogoś, no to podejdź, powiedzcie sobie dzień dobry, co słychać, do zobaczenia, albo może zapytaj o coś tam bardziej, że tak powiem, bliższego, ale nie rób sobie na razie wielkich planów. Jeżeli chodzi tam o tą sprawę piątki monet w kwestii innej, czyli zawodowej, na przykład finansowej, to ja bym powiedział, Giermek Buław to jest karta mówiąca o tym, słuchaj, jeżeli znajdziesz się w takiej sytuacji, to przestań rozkminiać typu, że no ja nie mogę teraz znaleźć pracy w moim fachu, bo to nie takie proste i w ogóle to tu jest powiedziane, to sobie poradź przynajmniej doraźnie. Bo Giermek Buław to jest właśnie podjęcie działań, poradzenie sobie w sposób doraźny, nie zastanawiając się chociażby o tydzień do przodu. Udało ci się fajnie, załatwiłaś, załatwiłeś, no i super. I potem się zajmij już, że tak powiem, szukaniem fachu, pracy w fachu, który masz, coś tego typu właśnie. Dlatego wyzwanie. Bo wy możecie mieć z góry jakieś założenia robione, a tu jest powiedziane wyzwaniem dla ciebie w tym miesiącu. Ja nie mówię, że w ogóle. W tym miesiącu jest po prostu działanie tutaj i teraz. No dobrze, a co tobie pomoże lub przeszkodzi?
Tak, szóstka buław. Ha! Wiesz, tutaj ten problem, dlaczego ja się tak żachnąłem? Bo przy szóstce buław, szóstka buław jest kartą sugerującą zwycięzcę. Że tobie na kimś, na czymś bardzo zależy. No dobra, tylko jak na kimś, na czymś bardzo zależy, to my sobie od razu, jakby to powiedzieć, wkodowujemy jakieś plany. No w każdym razie tu jest powiedziane w ten sposób, że okej, no zależy ci na czymś, no zdaję sobie sprawę, ale na razie niech to będzie po prostu giermek buław. Dlatego ja to, szóstkę buław, mimo że to jest bardzo fajna karta, bo ona mówi o tym, że jak podejmujesz jakieś działania, to odnosisz sukces. I ja nie mówię, że ja wam tego nie życzę czy coś, ale tu jest bardziej zasugerowane w ten deseń, że w tym miesiącu nie nastawiaj się. Po prostu rób, po prostu działaj, po prostu yy, prowadź jakieś luźne rozmowy, ale nie rób jakichś tam planów, założeń, czegokolwiek. Tego typu oczywiście. Co będzie podstawą w takim razie tego miesiąca? Karta Maga. <laughs> Karta Maga jest to karta mówiąca o tym, że wiecie, co mi przyszło do głowy? Że dana osoba traci pracę, no nie? I szuka pracy w swoim fachu. A karta Maga mówi tutaj wyraźnie, że ty sobie w innej też poradzisz. Tylko kwestia jest taka, żeby uwierzyć w swoje możliwości i uruchomić trochę swoją kreatywność. Karta Maga to też jest karta osoby, która potrafi oczarowywać. Ja nie mówię, że macie sięgać po czary, czy, czy jakieś tego typu rzeczy. Oczarowywać. Czyli e, zrób coś takiego. Ja wiem, od razu sobie pomyślicie, o, to ja go oczaruję reklamówką z jakiegoś tam marketu, nie? No jeżeli on uzna, że to jest rzeczywiście oczarowujące, to spoko. E, w każdym bądź razie karta Maga po pierwsze mówi o różnych możliwościach, e, czyli że ty sobie poradzisz. Ty już, ty się nie przejmuj, uruchom kreatywność, zacznij działać, na pewno dasz radę. Dlatego podstawą tego miesiąca to jest. A ze strony uczuciowej, no to ja bym powiedział, że e, właśnie spróbuj tego kogoś oczarować najpierw. Zainteresować, zaimponować czymś, nie? A czym mam zaimponować, jak ja w ogóle się do niczego nie nadaję? Na pewno bym usłyszał takie zdanie. E, słuchaj, są takie możliwości. To nie jest tak, że ktoś jest kompletnie do niczego. Może pójść do fryzjera, może się zapisać do jakiegoś klubu z hobby czy coś, nie? No dobrze, a co w takim razie odejdzie do przeszłości? No właśnie, księżyc. Życie w niepewności.
Księżyc to jest karta mówiąca o działaniu na ślepo, no bo księżyc, no to jest karta nocy, prawda? Czyli ty jesteś w sytuacji, w której kompletnie nie wiesz, co masz robić. Działasz kompletnie po partyzancku. E, no ja wiem, wy powiecie, no ale przecież wyzwaniem jest działanie tu i teraz. Tak. Ale księżyc to jest karta mówiąca o tym, nie wiem, na czym stoję kompletnie. Dlatego ja bym powiedział, że jeżeli ktoś się tobie podoba, to po prostu nawiąż relację z tym kimś. Tak po prostu. Zacznijcie gadać ze sobą chociażby. Na razie bez jakichś wielkich nadskakiwań i w ogóle zaproszeń siebie nie wiadomo gdzie, ale to już zawsze jest pierwszy ruch. Bo e, tutaj ta karta wtedy by sugerowała, o tobie zależy i się nakręcasz i potem jest foszek, śmierdzioszek, bo ten ktoś nie chce, nie? Dlatego to jest powiedziane, bądź trochę jak lokomotywa, powoli, powoli ociężale ruszyła maszyna po szynach ospale. No i właśnie, i to się zaczyna rozkręcać, rozkręcać, nie? No dobrze, a co w myślach, w planach bliźniaków? Dwójka monet. No właśnie, wam będzie zależało na tym, żeby się udało jakiś kompromis ogarnąć. Bo dwójka monet to jest taka karta kompromisu. Czyli tak jak powiedziałem, że y, może ten ktoś się zgodzi, może ktoś mnie wysłucha i tak dalej. Takie liczenie na kogoś w sumie też mam wrażenie. Liczenie na kogoś, na to, że ktoś tutaj jakieś zaangażowanie wykaże, zainteresowanie, że sam się domyśli, że ty jesteś w trudnej sytuacji na przykład, nie? No dobrze, a co w takim razie w połowie tego czasu? Król buław, aha. A kto wie, czy to nie będzie tak, że... Mm, król buław, mężczyzna ze znaków ognistych, baran, lew, strzelec. Król buław, mężczyzna, który wie, czego chce, stanu wolnego, uroda latynosa, czyli no może mieć dłuższe, ciemne włosy, ciemne oczy, śniada karnacja, pewny siebie, potrafiący oczarowywać. I teraz pytanie, no bo jeżeli jesteś kobietą, no to może być tak, że to ten mężczyzna się pojawi w twoim życiu. Ale jeżeli jesteś facetem, to ty możesz się taki by stać w połowie miesiąca, nie? No dobrze, a co w takim razie ty jako osoba w tym miesiącu? Siódemka kielichów. No, bujanie w obłokach trochę.
Bujanie w obłokach, czyli tak jak mówiłem, że na przykład, a może jeszcze dostanę pracę w swoim fachu, a może jeszcze mi się uda to, może jeszcze jakoś się załatwię, żebym nie musiała, nie musiał tych kosztów obniżać, nie, jeżeli pieniędzy ci brakuje. No, powiem szczerze, że to jest naprawdę iluzoryczna karta iz- iluzji. Wy powiecie, ale tu jest magik, nie? No oby nie było tak, że wy sami siebie trochę bajerujecie, że sobie dacie radę z pewnymi rzeczami. Dobra, ale ty powiesz teraz, no przecież sam tłumaczysz, że mam iść do roboty i że sobie poradzę. Tak, ale na przykład jeżeli jest kwestią obniżenia kosztów, bo się nie wyrabiasz finansowo, to ta karta by sugerowała, że ty zaczynasz wierzyć w rzeczy, które, yy, jakby to powiedzieć, no nie mogą, yy, nie uda się to. To jest karta iluzji, to jest karta mówiąca, chcesz utrzymać dalej na przykład taki poziom kosztów, jaki masz, bez obniżania, to uwierz mi szczerze, że nie wyrobisz. Okej, otoczenie wobec ciebie. No, dziesiątka buław. Poczucie ciężkości, trudna sytuacja, czyli ja bym powiedział tak. Jeżeli na przykład prowadzisz firmę, to może być w ten sposób, że yy, klienci powiedzą wprost, mamy trudną sytuację, nie możemy na razie więcej zleceń dawać. No nie, chociażby. No i wy powiecie, no tak, niejasna sytuacja, zlecenia nie wpływają, co robić, nie? I dlatego tu jest powiedziane giermek buław. Zadziałaj coś doraźnie, zadziałaj coś na ten moment, żeby teraz akurat wyrównać ten stan e, trudnej sytuacji w otoczeniu. Jeżeli to jest kwestia uczuć, to ja bym powiedział, że ktoś się znajduje w trudnej sytuacji. Dlatego jest powiedziane, że nie wymagaj od tego kogoś, żeby deklarację jakieś składał czy coś. Po prostu spotykaj się, porozmawiaj na luzie, bez zobowiązań. Nadzieje, obawy wasze. No, siódemka buław. Obawiasz się, czy ten ktoś w ogóle będzie chciał z wami gadać, ale też, że klienci na przykład będą, obawiasz się, że będą twoje oferty odrzucane i tak dalej. Co w takim razie na koniec miesiąca? No, szczerze, sam jestem ciekaw. No, dziewiątka mieczy. Dlatego tu jest powiedziane, nie chcesz doprowadzać do sytuacji, w której naprawdę się zacznie problem, bo dziewiątka mieczy to jest karta nieprzespanych nocy i nerwów, i przeżywania, i w ogóle takich stanów niepokojowo-lękowych, to musisz doraźnie ku temu zadziałać. No dobrze, otóż mi się karta odkleja. No.
Dopytajmy zatem, to już najwyższa pora, dlaczego jest giermek buław wyzwaniem na styczeń dwa tysiące dwudziestego szóstego u bliźniąt. Hmm. Królowa buław. Kwestia uwierzenia w siebie, czyli na przykład jeżeli jesteś kobietą, to nie wymagaj od razu, żeby ten ktoś się deklarował typu mąż, żona. Po prostu pogadaj z tym kimś, poznaj. E, może zadbaj o siebie też najpierw. Zadbaj o siebie, zanim ten ktoś zwróci na ciebie uwagę. Jeżeli jest kwestia pracy, jeżeli jest kwestia życia codziennego, to wyzwaniem dla ciebie jest po prostu zakasać rękawy i zrobić coś na ten moment akurat. Nie musisz od razu kupować nie wiadomo jakiego sprzętu, bo ci mikser wysiadł, tylko kup sobie kurna zwykłą trzepaczkę i rób przynajmniej na te dwa trzy miesiące, zanim uzbierasz pieniądze, żeby jakoś to zastąpić. Chociażby, nie? E, szóstka buław ma wam pomóc lub przeszkodzić. Dlaczego? No bo karta maga, no właśnie, to jest ta karta tutaj. Raz, że możesz chcieć się popisywać, a dwa, ty możesz po prostu uważać, że jakby to powiedzieć, ty musisz tutaj komuś zaimponować. Albo jeśli chodzi o kwestię pracy, to takie yy, nie bajeruj też, ja bym powiedział tak, mm, nie bajeruj na przykład, jeżeli chodzi o pracodawcę czy klientów, to nic nie da. W otoczeniu jest energia dziesiątki buław, mówiąca w styczniu otoczenie ma bardzo trudną sytuację. I nie będzie tobie życzliwe i nie będzie wobec ciebie jakieś chętne do zlecania, do, do uczuć i tak dalej. Dlatego jest powiedziane w tym miesiącu, musisz doraźnie jakoś przebidować, a potem może będzie lepiej. Czemu jest magik podstawą miesiąca? No, dziewiątka kielichów. Karta mówiąca o tym, e, zaraz, a nie, bo to była tu, szóstka buław. Ale podobny wydźwięk jest tej karty, dlatego mówię zerknę. Dziewiątka kielichów jest to karta mówiąca o osobie, która za wszelką cenę chce komuś zaimponować. Że mi się uda i będą mnie chwalić i będę za, z siebie zadowolona, zadowolona. A tutaj jest właśnie ta kwestia. To dlatego pewnie ten magik, czyli jeżeli chodzi o uczucia, to podstawą jest przede wszystkim, ja myślę, zadbać o siebie.
No, o wygląd, o to jak, jak się zachowujesz i tak dalej. A jeżeli chodzi o kwestie pracowe, to ja bym powiedział, uwierz w siebie, że dasz sobie radę. Uwierz w siebie, że dasz sobie radę jakoś tam tymczasowo zadziałać. Ale też, no mówię, nie rób sobie wielkich planów na ten czas. Dlaczego jest księżyc odchodzący do przeszłości? No, karta mocy. Karta mówiąca, opanowuję to, co, co wywołuje we mnie lęk i strach. Opanowuję to. Nie boję się tego. Jest problem z obniżeniem kosztów. Znaczy, koszty są za wysokie, trzeba obniżyć. Czyli przeglądam papiery. Podejmuję ryzyko, że rezygnuję z tego abonamentu, z tego abonamentu. Tutaj koszty są za duże. Jeżeli chodzi o zagadanie do tego kogoś, zagadaj, ale wiedz, że nie będzie łatwe, żeby ten ktoś się przed tobą otworzył z jakiegoś tam powodu. Czyli rób, owszem, podejmuj te kroki, ale tak wiesz, na dzisiaj, na teraz, nie? Dwójka monet w myślach, w planach. Mhm. Król monet. Że od razu ten ktoś będzie chciał być mężem, że od razu ten ktoś będzie chciał być żoną, że kwestia klientów, że e, trzeba będzie jakiegoś dodatkowego menadżera czy coś tam. Nie, bo ciebie na to nie stać. Po prostu. E, Król buław w połowie miesiąca. Dlaczego? Mhm. Sprawiedliwość. Karta mówiąca na przykład o kwestiach urzędowych, że wy będziecie w... od kogoś czegoś wymagać dużo. Dlaczego jest siódemka kielichów? Czwórka kielichów. Tak, wy niezadowoleni z tego stanu rzeczy, jaki macie, liczycie na ten dodatkowy puchar. Tylko problem będzie polegał na tym, że wy będziecie żyli jakimiś iluzjami. Typu nowa praca, ale na przykład w tym samym zawodzie na siłę. Na już, na teraz, ale w tym samym zawodzie. Że zlecenia, dobra, yy, czyli jeszcze będzie dobrze, jeszcze go przekonam. Nie, poszukaj sobie na ten moment jakichś innych zleceniobiorców, dobrze mówię, nie, zleceniodawców, ale po prostu yy, tego człowieka już nie ciśnij, nie? Dziesiątka buław.
W otoczeniu, widzisz, dwójka mieczy. Karta mówiąca o tym, że ktoś na przykład ciebie nie znając nie zaryzykuje pogłębienia tej relacji, że ktoś ma niepewną sytuację, dlatego nie będzie z jakiegoś tam powodu podpisywał umowę e, jakiejś dłuższej, czyli na przykład podpisanie umowy na powiedzmy dwa trzy miesiące, a nie na rok. No, o to tu chodzi. Czyli kwestia na przykład skrócenia oferty, przejrzenia kosztów, jeżeli chodzi o uczucia, nie uwieszanie się na kimś, że ma tutaj nie wiem jakie deklaracje składać. Czemu jest siódemka buław w nadziejach, obawach? Bo jest gwiazda. Ale to jest, gwiazda to jest życzeniowość. Czyli ty masz jakieś życzenie, ty czegoś oczekujesz, a obawiasz się, że otoczenie się zaprze i powie nie. No i tak zrobi. Bo to w tym miesiącu z realizacją twoich planów, twoich życzeń, oczekiwań będzie problem. Ale to nie znaczy, że masz się całkiem poddać, nie? Czemu jest dziewiątka mieczy na koniec miesiąca? Bo... no, rycerz monet. E, dlaczego ten ktoś z otoczenia tak wolno podejmuje decyzję? Czemu się tak ciągnie to jak flaki z olejem? Ciebie będzie to strasznie irytowało. Że coś nie idzie tak, jak powinno iść według twoich oczekiwań. Dlatego tu jest powiedziane, na razie tu i teraz działaj. Ale nie rób założeń i nie wymuszaj na kimś jakichś wielkich górnolotnych planów. Po prostu nie. Dziękuję.